Siema ludzie, dzisiaj jestem w Biedronce, będę szukał napojów ekipy. Może uda nam się znaleźć, ale nie sądzę, bo są chyba tylko w Dino. Na razie. Tutaj będę tak szedł, żeby ten... No, moja ulubiona... A nie, to nie. O, moje ulubione lejsy są... Kurde, dobra. A. Tutaj. Dobra. Chyba napojów ekipy się nie doczekamy. Chyba że jakiś lis. <laughs> Lub bobowita. Słoiczek ekipy. Kubuś ekipy. Nie wiem. Nie wiem. Okej, po drodze nigdzie nie znalazłem napojów ekipy. O! Napój ekipy. A znowu jestem tu na lejsach XD. Moje ulubione. Zielone. Okej, muszę cenę zobaczyć, nie wiadomo czego. Jakiegoś takiego czegoś. Kurde. Przepraszam, gdzie jest ten?
Słuchaj, ten słup metalowy pod sufitem, widzisz? Tam naprzeciwko kasy numer 2.
A, widzę.
O tam.
A, okej, dziękuję. Okej, zobaczyłem. Idę cenę zobaczyć. Ten metalowy słup. O. Pani miała rację. Ile jest warty mój telefon? Chyba nie jest bezcenny. <laughs> Jak drogo? 999 zł. Patrzcie. Kurde. No, zbliż się. Kurde. O. No 999 zł za opakowanie, no. Za dwa takie te główienka. <laughs> Nie no, wiem, że to 9,99. Dobra, ja szukam na polskie ekipy dalej. Dobra. Dalej szukamy. Chcę, żeby to może w planaszówce. Tak coś. A może na słodyczach będą napoje ekipy. Albo spytam kogoś. Przepraszam. A czy są napoje ekipy?
Napoje ekipy my mamy? Nie, nie mamy.
Okej, dziękuję.
Proszę bardzo.
No to jak widać nie ma. To nara.